Dzień dobry widzowie, z tej strony Fivener i dzisiaj nagrywam z Fivenerowic. Razem ze mną jest...
Roxerter dziesięć.
I dzisiaj y, Roxender, y, y, Roxender postanowił, żeby nie nagrywać, ale dzisiaj nie będzie odcinka. A jak myślisz, kiedy może być na odcinek?
Niestety nie.
Kiedy możesz nagrać odcinek?
Nie wiem. Może jutro się uda?
No, no to zostawcie lajki i piszcie w komentarzach Roxender nagraj odcinek dla nas, a ja przypnę serduszko. I Roxender, na, ja już zdradzę trochę odcinka, a w sumie nawet nie wiem, co on nagrywa. Co on będzie chciał nagrać, co będzie chciał nagrać? Czy jeszcze nie wiesz?
No jeszcze tak nie wiem, nie wiem.
No nie wiadomo, ale teraz my idziemy e, do, do domu. I... <laughs> Aha, bo dobra, dobra, wiem o co chodzi, widzowie. Mm, trzeba to odłożyć, hop, hop. E, hop, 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 hop. Trochę itemków trzeba odłożyć. Mm, dobra. E, dobra, widzowie. To plan jest taki. Będziemy właśnie to miejsce rozbudowywać, które... Cicho. W komentarzach Roxendera. Czemu opuściłeś? Halo? Poczekajcie widzowie chwilę. Widzowie, poczekajcie, już patrzę. Czemu, czemu się ten... Wyszło ci? Co?
No, jakie mi nie wyszło, jakby ja ciągle jestem.
A on, no, on nas jakbyś opuścił, jakby opuściłeś. A jakby widzisz mnie?
Mhm. Poczekaj, otworzę drzwi.
Dobra. O, dołączyłeś teraz. Zaraz dołączył. Nie wiem, widzowie, dobra. Ale dzisiaj będziemy chcieli rozbudować...
No, już mam lepszy.
Dobra, i już ten, widzę, widzę, że jesteś na serwerze. Teraz dołączyłeś. Nie wiem, coś się dzieje. No i dzisiaj tamto miejsce rozwijam. No, to, to nie wiem, co się dzieje. Czekajcie chwilkę. Mój telefon ma mało procent.
Ups. Napiszcie w komentarzach, o której godzinie chcecie streama i kiedy chcecie streama, bo planuję nagrać, ale nie wiem o której. Więc napiszcie w komentarzach, o której, a wam przypnę też serduszko o tym. Dobra, w sumie po co ja to robiłem, jak ja nawet rzeczy jeszcze nie mam, dobra. Ops. Dobra. E, jakby coś, jak, wie, jak wiecie, to jest właśnie drugi odcinek, bo pierwszy już jest na kanale, a ten jest o osiemnastej, więc zawsze o, o osiemnastej godzinie chcę, chcę nagrywać odcinki. Bardziej tamten będzie o szesnastej, już jest w sumie o szesnastej, czy bardziej o szesnastej trzydzieści, nie wiem, bo ja nagrywam o piętnastej, a napiszcie, o której oglądacie i tamten odcinek, i ten odcinek. Dobra. Aleksander, co teraz robisz? A, poczekaj, zapomniałem, zapomniałem powiedzieć, jak widzicie mam z... A nie, żelazo to wiedzieliście, ale jak widzicie mamy wędkę, mam to, mam trochę ryb, no i nie wiem, no. <laughs> Jak widzicie mam jeszcze skórzane rzeczy, a Aleksander, co masz? Bo byliśmy w opuszczonej... Jak to się nazywa?
No skórzane buty, żelazny hełm.
A jak to się nazywa to miejsce?
No podwodnych ruinach.
No, no to byliśmy w podwodnych ruinach i takie rzeczy zdobyliśmy. Więc teraz mamy takie rzeczy. Trochę jesteśmy bardziej rozbudowani niż, niż w poprzednim odcinku. Trochę tutaj, trochę tutaj podkryliśmy e, całkowicie tą całą jakby, no to całe tutaj. Nie. A, popatrzyliśmy na villagerów. Dobra, jeszcze nie można iść spać. I nawet nie najgorsze są te, te oferty. A nawet są niektóre fajne.
O, takie nawet, nawet.
A można iść spać już. Dobra, nie pytam się widzowie. Ehm, dobra. Co będziesz teraz robić, Aleksander? Idziesz pozbierać żelazo? To co idziesz robić?
Kupić te sadzonki.
Co? Dobra. I też pamiętaj, ale też musisz, musisz ten, pozbieraj też e, ten, e, żelaza trochę, dobra?
Kupić sadzonki. No wiem, trzeba.
No trzeba, trzeba.
A my te miejsce rozbudujemy sobie. Na razie ci nie mówię, jakie miejsce. Dobra? Bo sw- swojego czasu się dowiesz, o które chodzi mi miejsce. W swoim czasie się dowiesz, dobra?
Mhm. Nie wiem, czy nie, czy chy-, chyba wiem, gdzie to jest.
Nie, no. Ja w żadnym miejscu teraz nie jestem.
Ale też mogę nie wiedzieć.
A. Ale na razie nie sprawdzaj. Tam mam... Ale tam to po prostu sobie takie coś zrobiłem dziwne, wiesz? To, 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 to nie jest to dalej. Chodź. Ja, ja będę inne miejsce teraz rozbudowywać. Chodź. Chodź, ja ci pokażę, o które mi chodzi. Chodź, chodź, chodź. Będę wioskę trochę rozbudowywać. I tutaj jest miejsce, które będę robić. O tu. To miejsce, bo zobacz na to miejsce, jak ono wygląda. Słabo. Widzisz?
No.
To, to, to nie jest najlepsze miejsce na mieszkanie i tak dalej. Więc no. A kiedy idziesz żelazo pozbierać?
Może dziś, może jutro.
Kurczę. Nie, nie, nie zniszczyłem sobie tego. Dobra, to idę połowić, widzowie. Dobra, idziemy połowić. Nie. Albo, dobra, mamy, wymieńmy sobie ten. Wymienię sobie tu. Serio wymieniłeś pszenicę?
Tak.
Ja miałem pszenicę specjalnie, wiem to, bo chcę, bo chcę właśnie to ten, chcę ten miecz. Marchewki chodź.
Ale jak widzisz, można teraz i dynie sprzedawać.
Dynie i co, będziesz niszczyć tamte dynie, które mieliśmy zostawić na Halloween?
Nie, będą leżeć w szafce.
Miałem się zostawić, no. W ogóle, dobra, mamy w ogóle marchewki? Czy nie mamy marchewek?
E, gdzieś chyba mamy.
A nie wiem gdzie. <laughs>
Szkoda, że arbuza nie ma.
A to jest kopalnia nasza? Taka?
Tutaj nic nie ma.
Tak, ale coś...
E, dziura jakaś.
A, słabe to jest. Byśmy musieli rozkopać, a mi się teraz nie chce kopać. Ojej, jak tutaj... O, trochę poniszczyłem. Ja tutaj już trochę nie naprawię, bo nie mam tego. Wiesz, czego nie mam.
E, dobra. Mm, watermelon to jest. Nie wiem, gdzie mamy. Serio, nie mamy tu w ogóle marchewek. Nie wiem, nie widzę marchewek, widzowie. Napiszcie, jak widzieliście jakieś marchewki, bo wy się znacie na tym. Pe- pewnie. Lepiej niż my. Dobra. Um, napiszcie, czy oglądaliście e, Zelonowice. Dobra, nie płoszę cię go. Poczekajcie chwilę. Na chwileczkę. Dobra, widzowie, bo musiałem pogadać. Co, co ty tutaj kombinujesz? Wyjazd! Nie! Nie pozwalam ci tu. Nie! Nie, nie, nie! Nie, wyjazd, wyjazd stąd! Proszę cię, nie! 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 Nie, wyjazd! Nie! Nie, zostaw, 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 bo mi niszczysz tą hełm. No, ja ci nie zabiłem tak aż tak. Nie zadałem ci tyle serduszek. Nie niszcz tego. Nie niszcz tego. Dobra, bo dziwnie tutaj wygląda, wyjdź stąd. Już. Wiesz o tej, o tej tajnej bazie już spaliłem się, idź. I oddaj mi łóżko. Ech, spaliła się ta tajna baza. Wiesz o tym, że zrobię kolejną. Tylko nie w tym domu. A bardziej jest kolejna tajna baza, ale już nic nie niszcz. Dobra, idź. Ty w ogóle jesteś?
Żebyś się nie zdziwił, że będzie tu rozkopany cały piach.
Nie, nie, nie ma kolejnej tajnej bazy. Żartowałam sobie. Jest pod piecykiem, ale to jest ta, ta, ta sama jest to.
Już ci mówię. Na samym początku. Ech. Ale zrobię tajną bazę, ale nie w domu, przysięgam ci. Więc mi nie rozkopuj tego domu całego, nawet roślin, nawet te e, gałązki. Jak zniszczysz mi gałązki, to ci zniszczę całe drzewo. Spalę. Żywcem.
I rozwalę twoje.
Na razie ci nic nie zrobiłem. Ale zrobię jak ty coś zrobisz mojemu.
Jak fajnie widać, jak twój nick przenika przez podłogę.
Ale, a wiesz o tym, że już wiesz o tej bazie. Więc nie mam co ukrywać.
Tak.
Też nie miałem co ukrywać. A teraz już cała baza się spaliła. Dobra, można iść spać?
Nie.
A to o co chodzi teraz? Nie, nie rozumiem.
W końcu zajść.
Co? Aha, chyba padać będzie. Idę rozkopać kolejne drzewo. A może połączę jeszcze z drzewem od tej. No.
Od czego?
No, od tego biomu. Bo ja niszczyłem ten, z tego normalnego biomu. Ups. dwadzieścia dziewięć. Dobra. Dobra. Mam ten, mam sadzonkę, nie wiem, gdzieś tu postawię tą sadzonkę. Musimy tą wioskę rozbudować bardziej. Super, że, że jest tak wesoło i nikt nas... To ty tutaj patrzyłeś, przyznaj się. Że nikt tutaj, wiesz, nam nie przeszkadza.
Nic nie patrzyłem.
Dobra, ale dobrze, że nikt nam nie przeszkadza w ogóle. To wiesz, jest spokój. Taka prawda.
No jak na razie tak.
Myślisz, że jak na...
Może jeszcze będzie.
Nie, nie wydaje mi się. Przecież nikt by się nie włamał na nasz serwer. Nikt nie ma I P. Ja bym nikomu nie podał przecież. Sam siebie. Dobra.
No ja raczej też.
No właśnie. Ops. Trochę ściany sobie ten tutaj robię fajne. Aha. Gdzieś tu może? Nie, nie, nie. Tu.
A wiesz, że jak chcesz robić tajną bazę, tam gdzie była tajna baza i mówisz, że jest nieukryta, to chodź na kucku.
Teraz jest nieukryta, bo nie mam tam łóżka. Ale zawsze miałem tam łóżko.
Możesz sobie zobaczyć, jak teraz wygląda ona w ogóle.
Ja się widzę, że ty tam kopiesz jakieś...
Ale tu bardziej jest w sumie tutaj nie mam nic takiego tajnego. Tutaj jest bardziej taki magazyn. Możesz w ogóle do mnie przyjść i zobaczyć, co robię teraz.
Idź spać.
A, jest noc.
Tak.
Oj, co ja zrobiłem? Mogłem w sumie tajnej ba- Co jeju, no! Bo...
To.
Dobra, idę spać w tajnej bazie. Czy bardziej taka tajna, to nie powiem. W sumie magazynie powinien powiedzieć, że idę spać. Okej. Dobra, przespane. Tu coś poniszczyłem źle. Hop. Tu postawię tak. Hops. No. Mhm.
To ja idę kopać.
Dobra. To idź kopać. Czego przy moim domu?
Po prostu się w dół wkopię.
A. Mam nadzieję, że nic tutaj mi nie zrobisz w tym domu. Jakby coś przy moim domu już nie ma, tylko jedno, tylko pięć żelaza było, ale wykopałem już je. Więc pewnie nie ma. Ale w sumie tu jakby coś, to można chować się tu w sumie w tej, w tym magazynie, co nie?
No.
Coś takiego zrobiłem. Teraz ściany będę musiał wyrobić. Okej. Okay. Znów opuściłeś grę. A jesteś dalej w Minecrafcie, czy nie macie?
Mhm. Jestem.
A że grasz teraz? No to się...
No, dzisiaj są drobne lagi.
Nie wiem, u mnie mam... A, u ciebie tam?
Tak?
No, że jakby ja by mnie nie ma na serwerze, ale jestem. O.
Dobra, ja idę.
Tylko ty masz chyba słaby trochę zasięg.
Nie no, mam raz...
Bo tak mi pokazuje.
Nie no, ja mam cały zasięg. I znowu, że wbiłeś. A teraz masz lepszy zasięg.
No.
Może jakieś dnia albo pory ważna jest. Kiedy to łączasz? Okej. Dobra, trochę wykopię sobie. Pozbieram rzeczy.
No ja już powoli muszę kończyć.
Dobra. To pa. Dobra, widzowie, jeszcze sobie my pogramy. Musiał kończyć, bo musiał jechać. Pilne miejsce. A my jeszcze trochę sobie pogramy. Tak. Jeszcze w parę minut sobie pogramy, widzowie. Też będziemy kończyć. Dobra. Muszę rozbudować tą bazę. Czy to działa? Nie wiem, czy będę musiał zrobić yy, jakby górę. Nie, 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 nie. Tu zostaw, tu zostaw. Idź. E, dobra. Dobra. Korę e, ścianę w podobnym stylu zrobię. Nie, tutaj to będzie zwykły pień. Albo nie, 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 nie. Tak, tak. Już zrobię inaczej tu. Jeszcze będę musiał... Raz, dwa. Idziemy do jego skrzynki i zobaczmy, czy on ma. O. Dobra, to w sumie to mi się przydało. Pożyczę od niego. Oddam mu więcej po prostu.
Nie pasuje tu. Więc tak, hop. Dobra, to już zrobione jest. Oczywiście, że mu zrobię już tu. Oj, ps. Oddam mu. Mam jedno akacjowe. I może jeszcze drugie, skąd, skądś mi się uda zdobyć. Hop. Jeszcze jedno zdobyję. Byle jak w domku zrobimy to. Nie no, serio nie ma żadnego. Ale żeby też nie zauważył, że miałem w domku. Nie? Tu nie ma taki. Yy, tu może jakaś. Tutaj z dołku. O, tu może. Czy tutaj będzie jakaś skrzynka? Czy coś takiego? Jest. A to są w ogóle popłytki, jeju. A to już jest. Dobra, to damy mu w test tego. Oddamy mu więcej. Pożyczyłem, ale dałem dwa razy więcej, też można tak napisać. Dobra, to napiszę mu tak. Ma pięć w sumie. Dobra, to idę. Ale ma crafting tu? Powinien mieć, ma. Oj. Deskę. Więcej. O. No to napisałam mu już. No i dobra, widzowie. Ja to tam wam mówię. Albo dobra, jeszcze pójdziemy pod domek. O tu. Pod ten domek mój. Ja wam mówię, widzowie. Widzimy się jutro. Widzimy się jutro. Pa, pa. Pa, pa.